Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemniczy Śląsk. Dzisiaj postaramy się wyjaśnić jedną z najbardziej zagadkowych historii. Historię potwora z powieści Mary Shelley, Frankensteina. A historia ta zaczyna się na Śląsku. Powieść Mary Shelley znana jest na całym świecie. Została wydana w Londynie i szybko zdobyła popularność i uznanie. Na pierwszy rzut oka Frankenstein nie ma nic wspólnego ze Śląskiem. Ale tylko pozornie. Przed wojną miasto, w którym właśnie się znajdujemy, Ząbkowice Śląskie, nazywało się Frankenstein. A zagłębiając się w historię tego miasta, odnajdujemy jeszcze więcej związków z powieścią Mary Shelley. Aby wyjaśnić historię Frankensteina, należy zagłębić się w niezwykle barwną i ciekawą historię miasta Ząbkowice. Należy również zapoznać się z etymologią nazwy Frankenstein, która może zadziwić niejednego. Frankenstein po niemiecku oznacza frankoński kamień.
To miasto założone w drugiej połowie trzynastego wieku na prawie magdeburskim, obok takich osiedli istniejących już wówczas osiedli słowiańskich. Miasto, które zostało założone prawdopodobnie przez osadników pochodzących z Frankonii, czyli z krainy historycznej Niemiec, którzy tutaj przyjechali i tutaj się osiedlili. Miasto, które ma bardzo bogatą historię. Za czasów wojen husyckich było bardzo mocno zniszczone. W szesnastym wieku z kolei jest okres takiego najlepszego, najlepszej prosperity miasta, kiedy należy do czeskiego rodu Podiebradów, z którego no, wywodził się ostatni król czeski Jerzy z Podiebradów. Później w siedemnastym wieku wojna trzydziestoletnia, która znowu niszczy to miasto bardzo mocno. Po wojnie staje się prywatną własnością, tak jak i całe księstwo ziębickie takiego rodu austriackiego Auerspergów. I tak jest aż do końca osiemnastego wieku. Później okres pruski, miasto garnizonowe. Takim ważnym elementem w życiu miasta był taki wielki pożar, który tutaj wybuchł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku.
Już sama nazwa nasuwa podejrzenie, iż zachodzi związek między miastem a ożywionym trupem z powieści Mary Shelley.
Pierwotna historyczna nazwa to Frankenstein. Przez okres siedmiuset lat, ponad siedmiuset lat, nazywało się Frankenstein i Ja jeszcze dwadzieścia lat temu zacząłem badać, czy jest jakiś związek pomiędzy słynnym potworem Frankensteinem z powieści Mary Shelley, prawda, a właśnie tą nazwą miasta i czy coś tu się przypadkiem nie zdarzyło takiego, co by właśnie jakby potwierdzało tą tezę, że jest to jakiś, prawda, związek pomiędzy jednym a drugim.
Powieść Mary Shelley zapoczątkowała gatunek, który w tej chwili bije rekordy popularności. Chodzi oczywiście o horror. Gdy zgłębiamy tajemnicę Frankensteina, okazuje się, że horror ma początek właśnie tutaj, na Śląsku. W roku tysiąc sześćset szóstym Śląskiem i Europą wstrząsnęła niesamowita historia. Tak zwana afera ząbkowickich grabarzy. Dwieście lat później dała ona początek powieści, którą znamy wszyscy.
W tysiąc sześćset szóstym roku miała miejsce tutaj taka wielka zaraza dżumy, która zdziesiątkowała mieszkańców tego miasta. I jak się okazało, powodem wybuchu tej zarazy była działalność taka zbrodnicza szajki tutejszych grabarzy i ich pomocników. Było to osiem osób, którzy z, po prostu z cmentarza, który istnieje zresztą do dzisiaj, z cmentarza wykopywali zwłoki, preparowali jakiś proszek zwany jadem trupim, no i później to rozrzucali.
Fakt, iż w naszej historii mamy do czynienia z grabarzami, czterysta lat temu był niezwykle szokujący.
Grupka grabarzy to taka specyficzna, zresztą specyficzna grupa, że tak powiem, zawodowa wówczesna, bowiem grabarze byli takimi podobywatelami, prawda? Oni, nie wolno im było być w kościele, byli, byli w pewien sposób tak, żyli w, jakby we własnym kręgu. Więc grabarze ząbkowiccy to było łącznie osiem osób, z tego trzy kobiety i y, pięciu mężczyzn. Te kobiety to żony po prostu grabarzy, które uczestniczyły w tym procederze. Ciekawą rzeczą jest to, że jeden grabarz miał ponad dziewięćdziesiąt lat, drugi gdzieś po, powyżej siedemdziesięciu lat, więc to byli tacy dojrzali ludzie.
W miejscu, w którym w tej chwili jesteśmy, czterysta lat temu trwała zaraza, na skutek której wyginęła ponad połowa ludności miasta.
Początkowo oczywiście myślano, że to jest jakaś bajka, powołano specjalną komisję, byli lekarze zaangażowani, no i potwierdzili właśnie te zarzuty. Skończyło się to tym, że we wrześniu tysiąc sześćset szóstego roku osądzono tych grabarzy, spalono ich na stosie, prawda, zaraza jeszcze trochę trwała.
Ze źródeł historycznych wiadomo, iż w czasie zarazy bito na trwogę w kościelne dzwony.
Pomiędzy wieżą a kościołem był taki ganek napowietrzny, gdzie dzwonnik właśnie przechodził na wieżę i tam uruchamiał dzwony. Tam były trzy dzwony i te dzwony istniały jeszcze do drugiej wojny światowej praktycznie.
Po wygaśnięciu zarazy pewien pastor wygłosił cykl kazań, które miały wielki wpływ na późniejszy rozwój wypadków.
Z cyklu kazań wynikało niezbicie, iż zarazę w Ząbkowicach spowodowali nie grabarze, ale jakiś nieznany potwór, Frankenstein, który miał rzekomo mieszkać na ząbkowickim zamku.
W końcu tysiąc sześćset szóstego roku miejscowy pastor ewangelicki Samuel Heinitz napisał takich sześć dziękczynnych kazań na cześć pokonania zarazy. I gdzie właśnie użył coś takiego, jakby pers-, pers-, personifikując po prostu to zdarzenie, które było wywołane przez grabarzy. Otóż napisał tam, że y, grabarzy tych jakby po-, powoływał do działania diabelski łowca, który, którego nazwał Frankenstein. Prawda? I co ciekawe, że już pięćdziesiąt lat później po, po, tej, po tym zdarzeniu, już po wojnie trzydziestoletniej, nikt nie pamiętał o tym, że miało tutaj, że była to działalność zbrodnicza grabarzy, tylko właśnie, że jakiś tutaj żył potwór Frankenstein na zamku w Ząbkowicach, który tymi swoimi niecnymi praktykami, prawda, no, zamordował te dwa tysiące ludzi, prawda, pozbawił ich życia.
Ruiny zamku możemy podziwiać do dziś, a jego historia jest fascynująca.
Zamek Ząbkowicki to te powstał gdzieś właśnie w połowie czternastego wieku, należał początkowo do Piastów Ziębickich, ale ciekawe jest z tego względu, że w połowie szesnastego wieku został przebudowany w stylu renesansowym przez ówcześnie panującego tutaj Karola pierwszego Podiebrada i jest pierwszą budowlą renesansową na Śląsku, właśnie zamkową. Zresztą zaprojektowany został przez takiego wybitnego architekta czeskiego Benedykta Rejta, tego samego, który stworzył zamek w Pradze.
Rzeczywistych sprawców zbrodni poddano prawdopodobnie najpierw torturom, a później skazano.
Być może wiele z tych faktów, które dzisiaj wiemy o nich, zostało po prostu wymuszonych na torturach. Także jak tych, to kiedyś nie było, prawda, kodeksów, nie było, prawda, zasad postępowań z więźniami, tylko po prostu łamano im kości albo, prawda, ścinano ich i tam i torturowano w sposób bardzo taki dotkliwy, także być może, że część z tych zdarzeń jest po prostu wymuszona. No ale na pewno takie zdarzenie miało miejsce, bo podają o tym kroniki miejskie, no i sam fakt, że zginęło i zmarło tyle osób, no, o czym świadczy. No, proces trwał prawie pół roku, zanim, prawda, ich osądzono. Za takie przestępstwa, prawda, osądzano tak, no, karą śmierci i to głównie przez, przez spalenie na stosie, jako że oni nie byli jakimiś ludźmi, no, prawda, szlachetnymi. Egzekucja miała miejsce najprawdopodobniej, bo to dokładnie teraz jeszcze nie wiadomo, na tak zwanej Górce Szubienicznej. Na wschód od miasta jest taka górka, gdzie dzisiaj znajduje się tam wieża ciśnień, kiedyś tam właśnie była szubienica miejska i tam ich prawdopodobnie najpierw odprowadzono po mieście i tam dokonano właśnie tego spalenia. Pokazuje to zresztą, prawda, gazeta Neue Zeitung, bo tam są takie drzeworyty, które pokazują, jak tą egzekucję prowadzono, więc Wyglądało to w ten sposób, że obcinano im członki najpierw, prawda, czyli palce, palce u nóg i jeszcze inne członki i następnie, prawda, czyli męczono ich najpierw, a potem ich po prostu wrzucano na stos i podpalano i, i spalono. Także wszyscy ci, te osiem osób zostały w ten sposób no, pozbawione życia. Różnie mówią różne źródła, prawda? Ta najstarsza kronika wymienia osiem osób, późniejsze sześć osób, więc trudno dokładnie powiedzieć, ale są tam opisane nazwiska. Było to dosyć znane zdarzenie, wówczas po wojnie trzydziestoletniej szczególnie, bowiem kronikarze, którzy opisują Ząbkowice w, już w siedemnastym wieku, taka jest kronika Meriana, później w osiemnastym wieku, później w listach nawet podróżników polskich, którzy jadą na przykład do uzdrowisk ziemi kłodzkiej, dużo się na ten temat mówi. Każdy właśnie wspomina, że tu jakiś tam był Frankenstein, który tam działał gdzieś, jakiś potwór na, na, na ząbkowickim zamku, który tam pozbawiał życia. I także każdy z tych właśnie w większości tych, tych kronikarzy tę historię wspomina.
Co popchnęło grabarzy do takich występków?
Działalność grabarzy była z, z pewnością podyktowana głównie sprawami rabunkowymi, prawda? No i po prostu obrabowaniem obywateli. Mówi się tam właśnie w tej, w tej relacji, że grabarze wykopywali zwłoki, zwłoki, prawda, obdzierali ich z opończy, prawda, zabierali jakieś kosztowności, preparowali również ten tak zwany jad trupi, no, dokonywali tam różnych innych gwałtów. Mówi się tam również, jest tam takie zdanie, które no, może sugerować, że były tam jeszcze jakieś inne motywy. Jednak dokładnie do końca po prostu tego nie wiadomo. Z relacji Kresa wynika, że wyglądało to w ten sposób, że oni najpierw preparowali jakiś taki jad trupi, który, prawda, mieli w beczkach i w słoikach, bo właśnie to odkryto w ich mieszkaniach. I posługiwali się to w tym w ten sposób, że po prostu smarowali klamki u drzwi, gdzieś rozrzucali to pod, pod drzwiami, pod domami, prawda, na ulicach, zatruwali studnie i to spowodowało, że ta zaraza się bardzo szybko rozprzestrzeniła.
Historia zna wiele takich przypadków. W średniowieczu i później zdarzały się profanacje zwłok, zatruwanie studni czy celowe morderstwa. Ale nigdy nie działo się to na tak niewyobrażalnie wielką skalę jak w Ząbkowicach Śląskich.
Więc ta zaraza potem rzeczywiście wymknęła się spod kontroli i oni już nad nią zapewne nie panowali. Zresztą ona trwała jeszcze przez rok czasu, więc no, było to wydarzenie straszne, aczkolwiek na Śląsku bywały takie wydarzenia również. Może nie w takiej skali i nie tak związane z, właśnie z taką profanacją zwłok ludzkich, ale z zatruciem wody przez grabarzy. Takich kilka przypadków jest na, na, na terenie Dolnego Śląska.
Ząbkowice były wówczas stosunkowo dużym i ważnym miastem, położonym na znaczącym szlaku handlowym z Wrocławia do Pragi.
Szlakiem tym poruszali się kupcy, którzy byli na celowniku rabusiów. Kupcy licznie zatrzymywali się nieopodal zamku, gdzie liczyli na bezpieczne schronienie.
Zamku takiego obronnego, który znajdował się na szlaku, ważnym szlaku handlowym, który łączył Wrocław z Pragą kiedyś. To była tak zwana droga królewska już od dwunastego wieku.
Centrum miasta również obfitowało w budowle, które mogły ówcześnie budzić strach. Mowa między innymi o krzywej wieży ząbkowickiej.
O wieży wiemy o tyle, że jest to najstarszy budynek w mieście. Budynek, budowla, która powstała jeszcze prawdopodobnie przed lokacją miasta, jeszcze na początku trzynastego wieku i jest pozostałością jakiegoś zamku, który tutaj kiedyś istniał, jeszcze zanim powstało miasto. Pierwsza wzmianka o pochyleniu wieży pochodzi z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku i wówczas mówi się, że w listopadzie na skutek jakiej, no, jakiejś bardzo ostrej zimy wieża w pewnym momencie się pochyliła gdzieś tam o pół łokcia. Później, osiem lat później, również w listopadzie, dowiadujemy się, że znowu jest kolejny przechył wieży o następne tam kilka łokci.
Szajka grabarzy działała więc w sprzyjających okolicznościach, a ich zamiary mogły rzeczywiście skutkować prawdziwą tragedią. Specjaliści, do których dotarliśmy, potwierdzają, iż działania ząbkowickich grabarzy mogły spowodować zarazę na olbrzymią skalę.
Czasy, o których żeśmy wspomnieli, lata szesnasty, siedemnasty wiek, to są czasy, w których przez Europę i nie tylko Europę przewalały się straszliwe zarazy, choćby i ospy, która w tej chwili jest na przykład opanowana, nie mówiąc już o, o, o no innych straszliwych epidemiach, duru, cholery i tak dalej, można by wymieniać przykładów masę.
Trupi jad, którym posługiwali się grabarze, jest bez wątpienia silną trucizną.
To jest masa enzymów, bakterii chorobotwórczych, które są związane z rozkładem nie tylko ciała ludzkiego, ale i biologicznym rozkładem tkanek biologicznych. No jest to zespół takich przeróżnych paskudztw, można w cudzysłowie powiedzieć, który może prowadzić do, do zatrucia i zgonu. Tu, tu, tu nie ma dwóch zdań. Ludzie umierali w owych czasach na różne choroby, zresztą jak i dziś, ale, ale postępowanie z, ze zmarłym, z ciałem ludzkim, ze zwłokami w tej chwili jest, jest uwarunkowane pewnymi obostrzeniami sanitarno-epidemiologicznymi.
Na początku siedemnastego wieku wiedza medyków o ludzkim organizmie była jeszcze stosunkowo niewielka. Jeszcze mniejsza była wiedza prostego ludu. Stąd też nie trudno było o oskarżenia o wampiryzm, wilkołactwo czy preparowanie ludzkich zwłok. Choroby, które obecnie diagnozujemy, dawniej wywoływały strach i rzekomo dowodziły, iż ktoś miał być potworem.
Zdarzają się, zdarzają się i to nawet nie tak rzadko jednostki chorobowe związane z mutacjami chromosomowymi bądź genowymi, które, które w wyniku których dochodzi do, do zniekształceń twarzy, czaszki, w ogóle całego układu kostnego, głowy i nie tylko, że ludzie tacy mogli we wcześniejszych, rodzili się na pewno, bo oni się rodzili zawsze, zawsze te mutacje były i są i będą, a ich fizjonomia mogła, co po niektórych ludzi, przyprawiać o ciarki.
Takie przypadki dodatkowo wzbogacały ludowe przekazy, które przetrwały aż do dziewiętnastego wieku. Tym bardziej, iż nie było wówczas stomatologów, którzy mogli te choroby diagnozować czy tym bardziej leczyć.
Taka profesja współczesnego lekarza stomatologa wtedy nie istniała. Zajmowali się tym najczęściej właśnie ludzie zajmujący się <laughs> na przykład kowalstwem, bo oni mieli ku temu sprzęt, no trudno to tak nazwać sprzęt, ale, ale mieli jakieś tam cęgi, którymi potrafili w cudzysłowie powiedzmy człowiekowi pomóc, czyli usunąć jakiś bole, bolący ząb, czy, czy, czy w jakiś tam sposób pomagali. No.
To jednak także prowadziło do deformacji i schorzeń, które nieleczone prowadziły do śmierci, a widok okaleczonej szczęki był podstawą do oskarżenia o wampiryzm.
Należy wspomnieć o, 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 o sterylizacji, której w ogóle nie było wtedy. Jedyną metodą, jaka sądzę wtedy była stosowana, no to to był rozgrzany metal. W pewnym sensie jest to też jakiś element powodujący, że, że te cęgi, o których wcześniej żeśmy mówili, były, no może nie jałowe, no ale były pozbawione w jakiś sposób bakterii chorobotwórczych. No ale jednak mimo wszystko dalsze postępowanie to jest jednak po, po usunięciu zęba to jest otwarta rana kostna, to jest może bliskie porównanie, można to porównać do otwartego złamania ręki bądź palca ze sterczącą kością na zewnątrz. Dalszy tok postępowania z taką raną jest, raną jest obecnie całkiem inny niż na pewno był kiedyś, bo w tej chwili zaopatruje się to bądź, bądź opatrunkiem jałowym, bądź zaopatrzeniem chirurgicznym, czyli zeszyciem rany. No na pewno kiedyś tak nie było.
Do tego dochodziły objawy, które w siedemnastym wieku potwierdzały wspomniane wcześniej fałszywe oskarżenia.
Powikłania zapalne, na pewno obrzęk, na pewno ból, niewykluczone krwawienia. No i później dalsze, dalsze powikłania wiążą się już z, cięż- z bardziej ciężkimi schorzeniami, z, ze stanem zapalnym kości, z, z bardzo popularną sepsą na przykład w tej chwili obecnie, do, do zgonu włącznie. Zgon jest oczywiście powiązany z właśnie z, z, z powikłaniami zapalnymi i, i, i bakteryjnymi.
Zabiegi medyków także były często powodem okaleczeń, rzekomo powodowanych przez wampira.
Używano ołowiu w formie płynnej, no, na pewno było to straszne przeżycie do ludzi, do ludzi, którzy poddali się takim zabiegom, czym wiąże się oczywiście wlanie gorącego metalu do, nazwijmy w cudzysłowie, dziury w zębie. Na pewno przy tego typu próbach dochodziło do dużych oparzeń tkanek miękkich wewnątrz jamy ustnej. No i nie wspomnę już o, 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 o wszelakich powikłaniach związanych z tą, z tą wysoką temperaturą. Jest to też metal uznawany za niebezpieczny, yy, mogący prowadzić do, no i bardzo często on prowadził do zwiększenia zawartości ołowiu w tkankach. Niektóre, niektóre tkanki organizmu wręcz magazynują ołów, powodując ołowicę. No jest to schorzenie bardzo ciężkie do leczenia. Niejednokrotnie jeszcze dziś występujących, występujące u ludzi, którzy mają kontakt zawodowy z ołowiem, no na przykład przy produkcji akumulatorów czy, czy, czy innych ogniw. No, ze strony stomatologicznej jest charakterystycznym objawem jest rąbek ołowiowy. To jest takie przebarwienie na dziąsłach koloru ciemnego. No w tej chwili już występujące bardzo rzadko w związku ze zwiększeniem świadomości ludzi i, i, i samymi procesami technologicznymi, które nie dopuszczają do tego, żeby do takich sytuacji dochodziło.
Taki objaw był widomym znakiem, iż ktoś zmieniał się w wilka. A gdy połączymy sprawę grabarzy z Ząbkowic z licznymi przypadkami osób podejrzanych o wampiryzm i wilkołactwo, otrzymamy mieszankę, która zafascynowała i zainspirowała Mary Shelley. Mary Shelley, autorkę powieści Frankenstein, czyli nowoczesny Prometeusz, fascynowało wszystko to, co dziwne, zagadkowe i niewyjaśnione. Czy sama dotarła do kazań, w których pojawia się nazwa Frankenstein? Tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Być może ktoś jej o tym powiedział. Fakt jednak pozostaje faktem. Historia Frankensteina zaczęła się tutaj, na Śląsku. Podróżując po Śląsku warto pamiętać, że wiele elementów europejskiej kultury ma swój początek właśnie tutaj. Mieszkańcy Ząbkowic pamiętają o tym codziennie, spoglądając na ruiny zamku Frankenstein.